This is
Mam tak mocno wyjebane, sram tylko poproś, a się stanie, daj wszystko głośno. Jedziesz dalej, nie jestem chamem, to tylko gra. O tym, że walić chłam, co ty rozumiesz, brat? Daję mocy 240 W, zatem nie masz szans, japę jak szympans masz. Ja tu wjadę, bo mam dar, masz wyjebane, a on ci da. Los nie jest kapryśny, na skroś rzeczywisty, to zależy jak myślisz, bo imaginacja to wytrych, by się uwolnić, także ciśnij. Autosugestia. Wyjebane, wyjebane. Nie mogę przestać. Jestem szamanem.
Wyjebalizm pod każdym calem. Tematycznie zaczynamy dalej. Wyjebalizm pod każdym calem. Tematycznie zaczynamy dalej.
Stare znajomości możesz, ale dorośnij, gdy byłem mocny, były znajomości. Szczęścia brak i dostajesz prosto w kark. Ręka rękę myje, układy wśród zalet i wad. Jesteśmy tacy sami, zadufani w sobie. A gdzie człowiek? Gdybyście słuchali po drugiej stronie, a nie ciągle po swojej. Bo to umiejętność inteligencji, koleś. Wale prawdy z domysłów, zamknij je w cudzysłów. Wyjebane mam w cudze myśli. Jak już wymyślisz, to pogadaj. Neuroplastyka stwarza bajki. Nikt nie jest bez racji. Usłysz i czasem się zamknij.
Wyjebalizm pod każdym calem. Tematycznie zaczynamy dalej. Wyjebalizm pod każdym calem.
Mam wyjebane i idę sobie dalej. Robię dzisiaj freestyle, bo mam taką fazę. I wejdę tutaj w ten beat z wyjebanym wydźwiękiem. Ej ziomek, tutaj nic nie będzie miękkie. Sama prawda prosto w oczy. Ej ziomek, mogę cię zaskoczyć? Jak jeszcze tutaj... Nie wiem co. <laughs>